Teraz my go jeszcze obejdziemy całego. Generalnie jest mega czysty i zadbany. E, opony są jak nowe. Tu jest jeszcze naprawdę mega dużo bieżnika. Klocki tarczy nie mają żadnego rantu dosłownie. Więc też są świeże. Przód i tył. No nie mają żadnego rantu. Tylnie opony są takie same jak te przednie. Też ma ładny, bardzo ładny bieżnik. O. Jest naprawdę dużo jeszcze. Nadkola, bo to nas może interesować przy Japończyku. Ładne bez korozji, z oryginalnym tym wykończeniem. Tylnia klapa przy A S X-ie. No, ale ładnie wygląda. Tu też zero jakiejś korozji. Sprzęgło zakładaliśmy nowe, tamto stare jeszcze generalnie jeździło do końca. Ja mam filmiki nawet, jak my to auto braliśmy od właściciela. I to jest, to było od nowości. Z oryginału jeszcze. Te generalnie biegi wszystkie wchodziły, jakby ktoś na przykład chciał coś wyprzedzić na wysokim biegu. Klapa nie odkręcana, ktoś chciałby coś wyprzedzić na wysokim biegu, na przykład na piątce czy coś, to e, ślizgało się delikatnie to sprzęgło i to była jedyna taka jego wada, więc też nie chcieliśmy tutaj rozczarować nowego klienta, że zaraz po zakupie coś będzie musiał robić, więc to wymieniliśmy. To wygląda wszystko też w porządku. Wnętrze auta jest bardzo ładne. Fotele z izofiksami. To jest dobra opcja, bo tu jest tunel na narty, czyli możemy rozłożyć sobie ten plastik, mamy tunel na narty. Podsufitka nie jest nigdzie pozacierana, bo w takich suwach czy kombiakach ludzie często na siłę wożą sobie jakieś meble albo różne inne rzeczy. Boczki są ładne, przełączniki są wszystkie całe ładne. Multifunkcja w kierownicy, sterowanie, fotele, o, szycia tych foteli, wszystko jest jak najbardziej ok. Wnęki drzwi, druga, mogę maskę jeszcze otworzyć, doły drzwi, te drugie drzwi też doły są ładne. No jeszcze od tyłu od razu go da się tutaj położyć. O, ten wózek i to wszystko, wydech jest nowy, o proszę, to jest nówka. Tego nie widziałem i właściciel o tym nie wspominał. Cały kompletny tam aż do przodu. Fajnie. Nowy wydech. Zawieszenie jest ok. O. Tu widać, że to nie jest niczym wypsikana. Jest oryginalna konserwacja na aucie. Wydech jest aż dotąd nowy. Tam już jest widać ten stary, że tak powiem. No i tu nigdzie, nawet w tych miejscach, gdzie lewarek przychodzi, nie ma jakiejś korozji.
Spód auta. Dźwięki. Numer V I N w razie czego, jakby ktoś chciał, to jest. Na dachu nie widać żadnego śladu po gradzie, ani po takich rzeczach. Jest opcja miejsca na relingi dachowe. Z tej strony te fotele też są ok. Tu jest wszystko ładnie. Boczek w drzwiach. Ładny wóz. Jeszcze podjadę może na stację diagnostyczną, żeby go od spodu pokazać. Jakby ktoś chciał zobaczyć, to nadkole też jest czyste. Klipsy niepowyrywane na miejscu wszystkie. No, opony to już mówiłem, że ładne. Jakie mamy? Śruby nigdy nie demontowane, amortyzatory na miejscu, maska nieodkręcana, wygłuszka cała niezjedzona. To też ważne, kod silnika, kod lakieru są tutaj, w Japończykach. Pas przedni też wygląda dobrze, nie wygląda, żeby coś tam było kiedyś odkręcane, demontowane. A jest wszystko ok. Katalizator, sonda, wszystko na miejscu. Tu na ścianie grodziowej też jest. Tu mastyki są wszystkie, to jest w oryginale, wszystko tak jak wyjechało z produkcji. On ma, a on ma tego, to nie jest metal, tylko jakaś struktura. Te błotniki. Lampy w oryginale, akumulator oryginalny kupowany w serwisie, nie jest nigdzie wybrzuszony, jeszcze jest w dobrym stanie. No to tutaj co do komory silnika też zastrzeżeń nie mam. Mogę jeszcze o, zdjąć ten plastik. No wiadomo, że tu jakiś kurz pod silnikiem i tak dalej będzie. Jakby komuś zależało bardzo, to możemy mu ten silnik z tego kurzu umyć. Ale czy to jest coś złego, że tu jest trochę kurzu, to wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się absolutnie, że nie. Dobra, na razie sobie schowam to tutaj. Jedną ręką to się kiepsko to robi. Gumki są wszystkie i nie jest połamana nigdzie ta obudowa. Czasami się znajdzie jakiś amator, co nie umie ściągać i połamie. Uszczelki w drzwiach, progi. To też wszystko ładnie wygląda. Klimatyzacja działa. Osłony są suche, więc nie sądzę, żeby z niego coś leciało. Ja go zresztą widziałem już raz od spodu. Nie miałem zastrzeżeń. Wiadomo, że no może coś na zderzaku byśmy znaleźli, jakbyśmy się przyjrzeli o jakąś taką jedną kropkę, jakiś mały odprysk czy coś. No, używany samochód, ale generalnie ja się nie mam czego czepiać. Jeszcze z tej strony. No, no tego to się idzie w tym przejrzeć.
Nie wiem, czy ktoś by jeszcze coś potrzebował, ewentualnie jakieś dodatkowe zdjęcia, to zawsze można poprosić, napisać, ja oczywiście bez problemu podeślę wszystko. Ale tak wóz jest bardzo ładny. No i kolor, nie? Kolor jest mega. Kolor jest super. Wizualnie i technicznie ja się nie mam czego czepiać tego wozu.